Sukces, kochani. Sukces dzisiaj dla każdego to pojęcie oznacza zupełnie coś innego. Dla niektórych to jest sukces utrzymania rodziny. Dla niektórych sukces to jest awans. Dla niektórych sukces to jest posiadanie pieniędzy również. Dla niektórych sukces to jest wyjście z nałogu. Każdy ma inne pojęcie sukcesu. Można bardzo wiele w swoim życiu zmienić, jeżeli naprawdę się chce. Sam wiem po sobie, bo jeżeli oglądacie moje filmy, to wiecie, że moja przemiana drastycznie się zmieniła. Potrafiłem wyjść z okropnych rzeczy, z okropnego momentu swojego życia i udało mi się to. Dlatego sukces dla każdego jest zupełnie czymś innym. Można naprawdę bardzo wiele w swoim życiu osiągnąć, ale trzeba mieć cholernie silny charakter. Dużo też ludzi mówi cel. Cel nie jest samym w sobie środkiem, żeby móc osiągnąć to, czego się chce tak naprawdę. Najważniejsza dla mnie zawsze była ta droga. Droga. Ta między momentem postanowienia sobie czegoś, a tym celem. Jeżeli mamy tą drogę od tego momentu postanowienia sobie czegoś do tego celu, to jest najważniejszy moment w tym, żeby móc poznać również samego siebie. Nie ma nic bardziej wartościowego. Kiedy wyzbędziesz się pokus, kiedy wyzbędziesz się tego, że ludzie o tobie mówią, kiedy zrozumiesz, że twoje życie jest najważniejsze, nie życie sąsiada, nie życie życiem kogoś innego. Nigdy nie będziesz tą samą osobą. Nie ma po prostu na to szans. Nie bądź kopią innych ludzi. Bądź sobą. A uwierz mi, że będziesz najszczęśliwszą osobą na świecie. Naprawdę. Bycie sobą jest czymś cudownym. Wtedy kochasz samego siebie. Ludzie też będą cię kochali, ale musisz być sobą. To jest najtrudniejsze. To może być wyznacznikiem tego, kim chcesz być. Ale pięknie. Cudowne są poranki. Zacznijcie najpierw być sobą, bo później nie wytrwacie w tym tak zwanym celu, który chcecie mieć. Kawa na poranek, jak zawsze. Ściskam was serdecznie i bądźcie sobą. To najważniejsze.